To jest ale adrenalina. Dejcie spokój.
Szczególnie jak się ścigają w dół.
No. Jezus Mario, kiedy będziemy na miejscu?
dziesięć minut jeszcze.
Dobrze, że dzisiaj mgła.
Podążaj tą drogą przez następne osiem kilometrów.
Kurwa.
Cicho bądź tej.
Ale, ale o.
Cicho. Patrz, jakie teraz będą.
Przestań.
Wyrostek robaczkowy i opućka dwunastnicy.
Jezu, zobacz, nie? trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt stopni. Opućka była.
Opućka przeszła.
Zrobimy, wiesz, Marioli zdjęcie na takim widokowym. Tej dwoma rękoma proszę prowadzić. <laughs>
O. Jadą. I oni kurwa uwielbiają tutaj to.
Nieustraszeni. Tak, ale wiesz co, jakby im nawalił hamulec, to jest przejebane.
Mogą się obalić, nie?
Śmierć.
Wtedy.
No śmierć w oczach, no kulasz się na sam dół. Bez te, bez te rampę. Patrz, tam, tam będziemy jechać. To jest, to jest ta pućka.
Mogliby zrobić gdzieś tu punkt widokowy, byśmy się zatrzymali i porobili zdjęcie i się wysikali.
Ja myślę, że gdzieś tam jest.
O, ten jaki ma. Wuja.
A, a, a ja go minę.
Dumny, bo ma taki duży wóz.
Ale ja ci powiem, że tutaj motorem chyba lepiej, nie? Jak autem. Bezpieczniej może, jak się wolno jeździ.